Gdzie ja jestem, co ja tu robię?
Witam cię, Gibosie, niestety wyjeżdżam w bardzo ważnej sprawie na tydzień i nie mogę być przez ten czas głową państwa, więc proszę cię o to, abyś mnie zastąpił. Kierować cię będzie Faustyna Pierdzi-Bączek, a już lecę. Do widzenia.
Dobrze, wchodzę w to, do widzenia. Pierdzi Bączek X D D D D.
Witam cię, Gibosie, na ten czas, kiedy nie ma naszego prezydenta, będę twoją prawą rączką. Pierwsze, co musisz zrobić, to podpisać wszystkie dokumenty w sprawie nieśmiertelności Maryli Rodowicz. Nie jest to ciężkie, zajmie to chwilę, pierw będę musiała ją zawolać, zaraz przyjdę. Witaj Andrzejku, ee kim ty jesteś, to nie ty Andrew, kim jesteś?
Jestem Gibos, zastępca prezydenta, nie ma go w tej chwili, więc ja pani podpiszę te papiery, przecież nie mogę doprowadzić do Sylwestra bez Marylki. Czekaj, co ja tu mam jakąś ankietę, czy taniec na róże sprawia ci kłopot? Oj, to chyba nie to, gdzie to jest, czy pierogi mają wpływ na wzrost stresu, w ogóle co to za pytania? O dobra mam, ankieta Maryla Rodowicz, jak pani często pije wodę, A, dwa litry dziennie, B, mniej, C, więcej.
Piję dwa litry dziennie, odpowiedź A.
Kolejne, czy ma pani bóle kości? Pytanie otwarte.
Coś tam boli czasem, ale jest nawet dobrze.
Czy pije pani napoje wysokoprocentowe, typu denaturat, wino, wódka?
Oj pana i to ile zawsze mówię mojemu Andrew, żeby to jakoś zataił, napisz, że nie piję dużo, tylko mało. Resztę mam sama wypełnić.
Dobra, nie gryź, już wpisuję, niech ci będzie. Dobra i to tyle w pierwszym odcinku. Zostaw suba, łapkę w górę, dzwona, udostępnij znajomym i napisz coś w komentarzu. Papa.